Dzień dobry, nazywam się Anita Zarzycka, na co dzień pracuję na uczelni Łazarskiego, gdzie uczę ekonomii i właśnie o ekonomii chciałam trochę Wam poopowiadać. Taki krótki film o tym, czym jest ekonomia i dlaczego właściwie ona jest, dlaczego taka nauka musiała powstać i czym ona się konkretnie zajmuje. Czym jest ekonomia? Tutaj oczywiście można znaleźć bardzo wiele różnych definicji, jedne krótsze, drugie dłuższe, jedne bardziej skomplikowane, drugie mniej, szczegółowe, bardziej mniej. I tak jak szukałam sobie, przygotowywałam się do tego wykładu, rzeczywiście uznałam, że chyba znajdę dla Was taką najprostszą i taką, która po prostu do mnie najbardziej przemawia. I tak naprawdę taką definicją, którą znalazłam, która pasuje do tego, jak ja widzę ekonomię, jest definicja pana doktora Flynna, który napisał, że ekonomia to jest nauka o takim nieustającym dążeniu ludzi do szczęścia, czyli do tego, żeby im było lepiej na świecie, w rodzinie, w danym państwie, ale w tym świecie pełnym ograniczeń. Bo jednak ekonomia to jest nauka o tym, jak człowiek właśnie radzi sobie z tymi ograniczeniami. Jak wygląda świat oczami ekonomisty? Tam są takie cztery podstawowe rzeczy, które my widzimy, jak na świat patrzymy, które się przebijają ze wszystkich procesów, na które patrzymy i które są właściwie podstawą istnienia tych wszystkich procesów. To jest rzadkość i niedobór oraz wybór i decyzja. Ja je pogrupowałam w takie dwie, <laughs> dwa elementy, bo one jak gdyby poniekąd z siebie wynikają. Zacznę od powiedzenia kilku słów na temat rzadkości i niedoboru. Żyjemy w takim świecie, w którym właściwie wszystko jest rzadkie. To znaczy nie ma dużo takich rzeczy, których wystarcza dla wszystkich. I tak naprawdę to, czego wystarcza dla wszystkich, to ekonomii w ogóle nie interesuje. Ekonomiści o tym w ogóle nie, nie mówią. Takim dobrem, które jest szalenie istotne dla nas wszystkich, bez którego nie moglibyśmy w ogóle żyć, a które ekonomii w ogóle nie interesuje, jest dobro, z którego wszyscy teraz korzystamy, ja jak to nagrywam i wy jak to oglądacie, mianowicie jest to powietrze. Jest właściwie niewyobrażalne, jak można byłoby zacząć reglamentować w pewien sposób powietrze, to znaczy, żeby nagle go nie wystarczało dla wszystkich. Oczywiście, jak oglądacie jakieś katastroficzne filmy, to może się tak zdarzyć, że tam coś się stało takiego, że tego powietrza przestało wystarczać i na pewno wtedy już ekonomia się tym zajmie, dlatego że wtedy już będzie rynek, to dobro będzie sprzedawane, to dobro będzie podmiotem jakichś transakcji gospodarczych i wtedy zacznie ekonomię interesować. Na razie powietrze nas nie interesuje. Dlaczego? Dlatego, że nikim nie handluje. Nie mogę nagle zabronić komuś oddychać, nie mogę komuś um, pozwolić oddychać więcej. Każdy sobie oddycha tyle, ile chce, <laughs> przynajmniej na razie i oby tak na, jak najdłużej zostało. W związku z tym no, nie jest dobro rzadkie w żaden sposób. Natomiast to jest naprawdę wyjątek. Y, bardzo szczęśliwy dla nas wyjątek, bo jest to coś, co jest dla nas niezwykle istotne, ale jednak wyjątek. W większości innych dóbr i usług, z których korzystamy, ponieważ korzystamy też z wielu usług, które nam różne przedsiębiorstwa dostarczają, w większości z nich nie wystarcza dla wszystkich. Taki niedobór jest, można powiedzieć, fundamentem i takim nieuniknionym zjawiskiem leżącym u podstaw ekonomii. Gdyby tego niedoboru nie było, gdyby tej, ta rzadkość występowania tak naprawdę, gdyby jej też nie było, to byśmy o ekonomii nie mówili. Jest też decyz- jest też powodem, dla których występuje i musi występować wybór i decyzje. No bo jeżeli my nie możemy mieć wszystkiego tego, czego byśmy chcieli, no to musimy jakoś wybierać. Musimy podejmować jakieś decyzje dotyczące tego, co wybieramy, a czego nie wybieramy. Tak naprawdę to tworzy pewien cały system. Ludzie musieli stworzyć cały system. W momencie, kiedy przekroczyliśmy taki rozwój kultury i cywilizacji, że zaczęliśmy właśnie być w tym momencie, kiedy przestało dla wszystkich wystarczać, to każde, nawet najmniejsze plemię, każda najmniejsza wioska musiała wymyślić jakiś system, który wszyscy uznawali za system obowiązujący i się z nim za bardzo nie kłócili, nie krytykowali, znaczy krytykować w sensie takim, żeby można go było zmieniać, oczywiście tak, ale w sensie nie podważali tego systemu. Musieli wymyślić jakiś system, który spowodował, że ten podział dóbr jakoś funkcjonował. Jedni byli lepsi od innych, jedni mieli więcej od innych. Jak to się działo, na jakiej podstawie to się, to się mogło dziać? Oczywiście jak poszukamy sobie w literaturze i w historii, to takich systemów było kilka. Ten, który jest dzisiaj najbardziej powszechnym systemem, to jest ten, który opiera się o pieniądze. Myśmy wymyślili, my ludzie, wymyśliliśmy pieniądze po to właśnie, żeby móc reglamentować rzeczy, żeby można było powiedzieć, aha, ten ma mniej, a ten ma więcej, bo ten ma więcej pieniędzy, a ten ma mniej. Ja tutaj oczywiście pomijam kwestię sprawiedliwości, sprawiedliwości tego, ile kto ma pieniędzy, bo to już jest na zupełnie inny, inny wykład. W każdym bądź razie my zawsze musimy decydować. I teraz przez my, ja rozumiem właściwie każdy poziom gospodarki. My, ludzie, musimy decydować, jaki jogurt kupić, jakie buty kupić, a może niektórzy muszą decydować, czy kupić buty, czy kurtkę na zimę, a niektórzy muszą decydować, czy pojechać na wakacje takim jachtem, czy jednak takim jachtem. To są, ale to są zawsze wybory. To są zawsze ekonomiczne wybory mające jakiś wpływ na to, jak żyją ci ludzie, ale też inni ludzie. Inny poziom. Przedsiębiorstwa również muszą decydować, co produkować, jak produkować. Państwa muszą decydować. Państwa również podejmują decyzje podstawowe dotyczące tego, jak będzie wyglądała gospodarka w danym państwie, w danym momencie. Gdybyśmy się skupili na chwilkę na tych decyzjach gospodarczych podejmowanych przez państwo, to one oczywiście my je na co dzień widzimy, w takich bardzo różnych sytuacjach się przejawiają i nawet do najmłodszych ludzi docierają, kiedy państwo czegoś zabrania, kiedy państwo coś reglamentuje, kiedy państwo jakieś podatki, kiedy zdajecie sobie w ogóle sprawę z tego, że są jakieś podatki i tak dalej, i tak dalej. Ale można te decyzje ogólnie sprowadzić do takich bardzo podstawowych trzech pytań.
Po pierwsze pytanie takie, jakie dobra i usługi powinniśmy wytwarzać? My w naszym państwie. Co my powinniśmy tutaj w tym państwie produkować? Nie możemy produkować wszystkiego, no bo nie mamy tyle zasobów, tak? Jest ograniczone, mamy ograniczone zasoby, mamy ograniczoną liczbę ludzi, którzy u nas są, mamy ograniczoną liczbę czy ilość jakichś surowców, które u nas mamy, yy, mamy ograniczone jakieś technologiczne, na przykład nie możemy z niektórych technologii korzystać, albo, albo właśnie możemy z jakiejś starszej i tak dalej, i tak dalej. Tych ograniczeń, jeżeli chodzi o państwo, jest też całkiem sporo. I teraz, no jeżeli państwo chce się rozwijać, jeżeli dąży do szczęścia, załóżmy tutaj, że państwo dąży do szczęścia i teraz oczywiście jest pytanie, jak to szczęście jest definiowane. W ekonomii najczęściej to dążenie państwa jest definiowane przez wzrost gospodarczy, czyli wzrost produkcji, wzrost P K B. Oczywiście obok toczy się dyskusja na temat dobrobytu, czyli tego, co sprawia, że ludziom jest dobrze, ale to też znowu zapraszam, jeżeli jesteście Państwo tym zainteresowani, to zapraszam na, do poczytania na temat ekonomii, bo to jest bardzo ciekawe zagadnienie. Ale tak naprawdę co my mamy robić? Czy my powinniśmy na przykład w Polsce hodować róże? Czy my może powinniśmy kopać węgiel kamienny? A może my powinniśmy produkować chipy? A może powinniśmy jeszcze coś innego, jeszcze coś innego? Każde państwo w toku różnych decyzji podejmowanych w tym państwie zaczyna się w pewnych specjalizować w produkcji pewnych, pewnych dóbr. Specjalizacja, specjalizacja zawsze pomaga produkować taniej, produkować lepiej, konkurować na rynku z innymi krajami. Dzisiaj kraje również między sobą konkurują i nawet jeżeli jesteśmy w Unii Europejskiej i jesteśmy, mamy wspólny rynek dóbr, to również konkurujemy z krajami na zewnątrz, ale również tutaj wewnętrzna konkurencja funkcjonuje. Musimy podejmować takie decyzje, żeby nasze państwo rozwijało się dobrze. To oczywiście nie wyklucza, to nie jest gra zero-jedynkowa. To nie jest tak, że jak nasze państwo się rozwija szybko, to jakieś musi wolno. Nie, to nie w ten sposób działa. Możemy się wszyscy rozwijać szybko. Świat zresztą od bardzo dawna bardzo mocno rozwija się do przodu, jeżeli chodzi o ten wzrost gospodarczy. I te decyzje są podejmowane na co dzień przez ustawy, które się, przez różne przepisy prawa, ustawy i tak dalej, przez decyzje ministra finansów, banku centralnego i tak dalej. Czyli pierwsza rzecz, jakie dobra i usługi? Komu damy priorytet? Kogo będziemy kształcić? Czy w ogóle będziemy kształcić ludzi za darmo, czy też muszą sobie płacić za studia i wtedy będzie mniej wykształconych ludzi? I tak dalej, i tak dalej. Nieskończona liczba decyzji. Druga rzecz, w jaki sposób powinniśmy wytwarzać te dobra? Czy powinniśmy tylko na ten wzrost gospodarczy być nastawieni, czy może jednak na coś innego? Czy może jakieś prawa pracownicze powinny być, typu ograniczenie długości tygodnia pracy, typu na przykład zabranianie pracy dzieciom, czy, czy właśnie te dzieci dopuścić do pracy, niech pracują na rzecz społeczeństwa, czy też nie. No, większość społeczeństw jednak rozwiniętych tego nie dopuszcza. Drugim aspektem bardzo ważnym są sprawy związane ze środowiskiem. Przedsiębiorstwa często mogą produkować dużo i nawet więcej niż produkują dzisiaj, gdyby produkowały brudno, to znaczy gdyby używały brudnych technologii, gdyby zanieczyszczały. Koszty walki z zanieczyszczeniami to są koszty po stronie przedsiębiorstw. One też Pewnie nie chciały podejmować tej decyzji, bo to by zmniejszało ich zysk, ale jednak państwo podejmuje pewne decyzje, państwo robi pewne przepisy prawa, które sprawiają, że te przedsiębiorstwa jednak nie trują, tak? Tylko produkują czysto, a co więcej, dzisiaj też coraz częściej angażują się w różne takie mm, sprawy związane z, z, z takim społecznym rozwojem. I wreszcie trzecie pytanie. Komu powinny przypaść w udziale wytworzone dobra i usługi? Czyli kto tak naprawdę powinien dostać nie tyle same dobra, bo oczywiście dzisiaj państwo nie rozdziela samych dóbr, ale rozdziela dochód, który wynika z produkcji tych dóbr. Czyli tutaj wchodzą pytania o podatki. Kto powinien te podatki płacić? Czy w ogóle powinniśmy płacić podatki? Kogo obciążać bardziej, kogo mniej? Wchodzą też kwestie różnych transferów, czy powinny być zasiłki, czy powinny być emerytury, renty i tak dalej, i tak dalej. Stypendia, z których pewnie niektórzy z Państwa korzystacie albo będziecie korzystać, jak będziecie studentami. Kolejną rzeczą dobra publiczne, czy one powinny być takie publiczne dostępne dobra, bo je się buduje zwykle z podatków i tworzy zwykle z podatków, czy też nie, powinno być niskie podatki, ale mało dóbr publicznych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nieskończona liczba decyzji, którą państwo podejmuje właściwie codziennie. Ale to nie tylko państwo się tak męczy, podejmując te decyzje, bo my konsumenci też wybieramy ciągle. U nas, w nas też ciągle zachodzi ten proces decyzyjny. Mamy ograniczony budżet. Nawet jeżeli ktoś ma ogromny budżet, nadal ma ten budżet ograniczony. I musi podejmować decyzję, co robi. Nawet jeżeli już pieniędzy wystarcza temu komuś na wszystko, to zawsze ma ograniczony budżet, jeżeli chodzi o czas. Gdybyśmy czas również rozpatrywali tutaj w tych kategoriach, a nigdy nie możemy go pominąć. Czyli jak my te decyzje podejmujemy? No, staramy się podejmować je, ekonomia mówi racjonalnie, to znaczy w taki sposób, który pozwala nam wybrać najlepszą dla nas opcję. Co to jest najlepsza dla nas opcja? To jest taka opcja, która daje nam najwięcej szczęścia, zadowolenia z tej konsumpcji tego dobra czy usługi. My, ekonomiści, mówimy, daje nam najwięcej użyteczności. Czyli my się staramy tak, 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 w taki sposób skonstruować koszyk dóbr, który konsumujemy, żeby za ten budżet, którym, posi- którym posiadamy, kupić sobie jak najwięcej tego szczęścia. My do tego szczęścia dążymy. I jasne, czasami tak jest, że wybory innych wydają nam się głupie albo w ogóle bardzo dziwne i się zastanawiamy, jak ten ktoś w ogóle mógł tyle pieniędzy na coś takiego wydać. Ale te, to poczucie szczęścia jest bardzo subiektywne. To, co komu daje szczęście i konsumpcja, czego daje komu szczęście, jest bardzo subiektywne. Coś, co dla nas jest niezwykle cenne, dla kogoś będzie kompletnie bezużyteczne. I odwrotnie również może, mm, może być. My oczywiście również bierzemy pod uwagę różne koszty alternatywne tego, co robimy. Jeżeli Wy teraz jesteście tutaj, oglądacie ten filmik, to nie robicie czegoś innego. A pewnie każdy mógłby łatwo znaleźć wiele różnych mm, takich rzeczy do robienia, które są być może ciekawsze od y, tego filmiku. Ale jednak oglądacie go, bo Może chcecie się dowiedzieć czegoś o ekonomii, a może po prostu ktoś Wam kazał ten filmik obejrzeć i uznaliście, że oglądanie tego filmiku jest mniejszym kosztem niż niezrobienie tego, nie obejrzenie tego filmiku i poniesienie konsekwencji, które tam są. To zawsze jest pewien wybór, tak? My dokonujemy tego wyboru i ten wybór gdzieś tam wpływa na to, jak funkcjonuje nasze życie. No i teraz powiedziałam, że każdy sobie, każdy podejmuje sobie, przedsiębiorstwa podejmują sobie te działania, państwo podejmuje sobie, ludzie podejmują każdy sobie, żeby to jemu było dobrze. No to jeżeli ja robię to, co jest dla mnie najlepsze i tak podejmuję decyzję. Jeżeli ty robisz tak, żeby tobie było dobrze i tak podejmujesz decyzję. Jeżeli wszyscy dookoła również robią tak samo, podejmują decyzję tak, żeby im było dobrze. No jak to jest możliwe, żeby wszystkim było dobrze? No i tutaj właśnie wchodzi kwestia organizacji tej gospodarki, tej gospodarki rynkowej. I już Adam Smith, taki ojciec ekonomii, mówił o tym, że nie od przychylności rzeźnika, piwowara czy piekarza oczekujemy naszego obiadu, tylko od dbałości o ich interes własny. Czyli on mówił tak, jeżeli każdy będzie dbał o swój interes własny, to w sumie da to wszystkim innym rozwój, da to wszystkim innym szczęście. Bo ja mogę decydować, że ja kupię jednak od rzeźnika na przykład mięso, nie będę sama biegać po lesie i łapać jakiejś zwierzyny, dlatego że kompletnie nie chcę tego robić. Natomiast ten rzeźnik uzna, że po prostu weźmie ode mnie pieniądze, bo jemu się ta jego praca wydaje mniej warta niż te pieniądze. Te pieniądze może kupić co innego. Każdy z nas za każdym razem kalkuluje, dokonuje wyboru, patrzy na te koszty alternatywne, decyduje, decyduje tak, żeby to jemu było dobrze i w sumie rzeczywiście okazuje się, że działa to i funkcjonuje całkiem nieźle, chociaż oczywiście krytyka jest tutaj dosyć szeroka, ale to znowu, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej ekonomii, zapraszam na wykłady. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp o ekonomii. Mam nadzieję, że trochę na ten temat już powiedziałam. Dziękuję bardzo za uwagę.